Hejka, hejka. Przychodzę dzisiaj do Was z takim filmikiem, który nagrałam u swoich klientek. No niestety głos się zepsuł i to nienaprawialnie. Przynajmniej, no wiecie, nie chcę kombinować. Przynajmniej po wgraniu filmiku na laptopa, no bo nagrywam go telefonem. Mniejsza z tym, słuchajcie, no nagrywam to samo właściwie nagram, co mówiłam, nawet więcej. Także nawet mój głos będzie nagrywany dłużej niż ten filmik trochę. W każdym razie co? Moje klientki, jaka jest sytuacja, jaka była sytuacja moich klientek? Mieszkanie 20 metrów kwadratowych, stara kamienica, aczkolwiek wcale nie tak źle ocieplona. No ale ponieważ do dyspozycji był tylko piec stary, bardzo naprawdę piec konwekcyjny, jeszcze nie wiem, czy nie <laughs> dosłownie z końców II wojny światowej, to generował rachunki prawie 1000 zł miesięcznie w okresie grzewczym. Oczywiście jeszcze jest oprócz pieca, odbiorniki są jeszcze elektryczne, takie jak pralka czy boiler. Jednakże mając porównanie do okresu niegrzewczego, gdzie te rachunki były niecałe 500 zł, a nawet 400 około, więc może mamy przekładnik, tak, ile, no bo mniej więcej wszystkie inne urządzenia są tak samo używane w okresie grzewczym i niegrzewczym, oprócz właśnie pieca, więc no, trzeba liczyć, że około 600-700 zł miesięcznie na samo ogrzewanie w okresie grzewczym poszło, tak? No a 20 metrów kwadratowych to słuchajcie, to nie jest żadna jakaś taka wielka powierzchnia, więc naprawdę było o czym myśleć, żeby coś zaoszczędzić, tak? Można było więc dużo. I poradziłam paniom, ponieważ właściwie w tej kamienicy są tylko dwie opcje. To znaczy nie, jest jeszcze opcja grzania gazem, ale ponieważ, bo jest gaz sieci, ale ponieważ słuchajcie, to właściwie lada chwila będzie już zmienione, więc ja jestem bardziej za takimi stałymi rozwiązaniami niż potem zmieniać. No jak ktoś chce się bawić na parę lat, sobie kupować urządzenie, a potem znowu zmieniać, to jego wybór, ale ja zawsze mówię, że po prostu zawsze jeśli chodzi już o gaz, to ostrzegam, że to jest po prostu już przejściowe rozwiązanie, tak? Należy je traktować teraz już jako przejściowe, więc właściwie w tej kamienicy był do dyspozycji, no jest elektryczność, tak? Więc albo podłogówka, albo właśnie jakiś no, panel na podczerwień.
W mojej opinii, tak? Ponieważ podłogówka odpada na razie ze względów finansowych, więc po prostu panie sobie kupiły panel. No i tutaj jest trochę problem, ponieważ panie mnie w ogóle nie posłuchały, posłuchały tylko jeśli chodzi o po prostu sposób rozwiązania, tak, taki ogólny, ale nie zapytały o markę, nie zapytały o parametry, to znaczy parametry w sumie dobrały sobie w sklepie, no bo na ich powierzchnię podobno z powodzeniem wystarczy 900 W. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Podobno nawet te 900 W na 30 metrów starczy, tak producent tutaj deklaruje, ale mówię, zobaczymy. No więc tak jak mówię, to była trochę samowolka, że tak powiem, no ale panie zadowolone są cenowo, ponieważ ten panel kosztował, z tego co ja dobrze zrozumiałam, około 400 zł. No niecałe 500, więc to dla nich to jest bardzo, bardzo korzystna cena dla tych pań. No, <clears throat> w każdym razie zobaczymy. Myślę, że tak pod koniec października zacznie się u nich okres grzewczy i po prostu będziemy to monitorować, czy rzeczywiście te rachunki się o wiele zmniejszyły, tak, czy po prostu mają jakieś oszczędności, miejmy nadzieję, że tak. Panel jest takiej zagadkowej firmy Linbox. Ja Wam jeszcze wkleję ze dwa zdjęcia po prostu z tych takich głównych parametrów. Tutaj mam właśnie przed sobą te no nie wiem jak to, instrukcje obsługi, na których właśnie trochę jest tych parametrów. Więc tak dla tych zaciekawionych po prostu wkleję te dwa, takie dwa, może trzy zdjęcia, żebyście sobie zobaczyli, jaka to jest firma i ewentualnie później, czy jej unikać, czy właśnie, no, właśnie okazuje się, że to jest jednak dobry zakup. W każdym razie ja nigdy tak za bardzo, wiecie, nie polecam czegoś takiego, żeby kupować takie nieznane firmy. Prawdopodobnie <laughs> w ogóle jest to, ja nie mówię, że cała chińszczyzna, słuchajcie, nigdy tak nie mówię, że cała chińszczyzna jest zła, ale prawdopodobnie jest to właśnie gdzieś z Chin jakiś niesprawdzony producent. Nie wiem, nie wiem. W każdym razie mówię, dopiero pewnie to się zacznie dopiero, no, zaczniemy się przekonywać w życiu, tak, jaki jest to produkt. A jeśli chodzi tak ogólnie jeszcze o nim, no to on nie ogrzewa powietrza, według właśnie deklaracji producenta ogrzewa ludzi i przedmioty, co jest, uważam, oczywiste, jeśli chodzi o podczerwień i tak powinno być, ponieważ ogrzewanie powietrza tak naprawdę jest dużą stratą, ponieważ nam niepotrzebne jest ciepłe powietrze, tylko nam potrzebne jest to, żebyśmy my odczuwali ciepło i przedmioty, które dotykamy, tak, żeby też nie były jakoś strasznie, żeby nie było takiej różnicy temperatur, żeby nie było jakoś strasznie zimne. Więc jeśli naprawdę to wszystko się zgadza, co tutaj producent mówi, to będzie jak najlepiej i tak naprawdę będzie można ten panel na przykład włączyć na, no nie wiem, godzinę, potem na trochę wyłączyć. W każdym razie nie będzie musiał być non-stop włączony tak naprawdę. No dobrze, no ale mówię, to dopiero się zacznie, ja jeszcze wrócę do tych pań, tak myślę, że pod koniec października, to znaczy po prostu jak mi powiedzą, że już zaczynają włączać panel. A na razie, no co, na razie tak tutaj Wam tutaj jako ciekawostkę to dałam. Na razie oczywiście, jeżeli zamierzacie kupić jakieś panele, to na razie nie kupujcie tego, o którym właśnie tutaj mowa. No wiem, że musicie się zdecydować pewnie przed okresem grzewczym, ale myślę, że lepiej jednak postawić na jakąś znaną markę o większej cenie, niż no, tak ryzykować, no bo rzeczywiście panie tutaj trochę sporo zaryzykowały, a jaki będzie tego rezultat, no to mówię, to się okaże, a wy póki co to raczej kupujcie po prostu jakieś już sprawdzone, no, renomowane marki. No, chociaż ja mówię, może się okazać, że to będzie strzał w dziesiątkę, czyli że się zaoszczędziło właściwie nawet trzykrotnie w porównaniu z, jak porównywałam właśnie z niektórymi cenami paneli, to jeszcze okaże się, że produkt jest bardzo wydajny, czego oczywiście bardzo życzę moim klientkom. No, a póki co to na dzisiaj już Wam dziękuję. Oczywiście proszę o bycie ze mną, mimo niestety ostatnio no, nieregularności wrzucania filmików. No ale proszę o opinię, proszę o lajki i czy udostępnianie, po prostu o aktywność na moim kanale i z góry bardzo dziękuję. Wszystkiego najlepszego Wam życzę i do następnego. Pa!